Tak, myślałem, że przyjadę dzisiaj tutaj na pustynię Kozłowską i będzie pełno kwitnących wrzosów, a tutaj guzik dopiero to zaczyna kwitnąć. To gdzieś trzeba przyjechać za 2-3 tygodnie. Ale jest tego tutaj mnóstwo.
To chyba tak nie.
Tu już wrzosy pełno jest, ale gdzieniegdzie kwitną. Czyli trzeba przyjechać za jakiś czas, 2-3 tygodnie. Matko Bosko, jak tu jest gorąco. Naprawdę jak na pustyni. O. I jesteśmy na pustyni Kozłowskiej. Tu już jest Dolnośląskie. Trzeba się kierować za Szprotawę na Leszno Górne, Leszno Dolne w stronę Bolesławca. W miejscowości Trzebów, dobrze mówię? Albo Trzebowo. Naprzeciwko Dino skręcamy w drogę i trzeba się kierować na wysypisko śmieci. Koło wysypiska śmieci zostawiamy samochód na parkingu i tak około kilometra trzeba iść. Fu, jak gorąco.